Nazywam się Rafał Szopa. Jestem alkoholikiem, obecnie trzeźwym już parę lat. Zapraszam na mój kanał Rafał Szopa w walce z nałogami.
Cześć wszystkim, jesteśmy tutaj w hotelu Beskidzki Raj. To jest tak na pograniczu Zawoi, Stryszawy, tutaj niedaleko też Sucha Beskidzka. Tutaj dzięki, dzięki moim tutaj kolegom, którzy nas ugościli. Jesteśmy właśnie tutaj z moim, z moim kolegą, którym poznaliśmy się przez naszych przyjaciół, przez, przez Piotrka i Agnieszkę Stawowych.
Dokładnie.
Kolega Marek, a tak w ogóle ksiądz Marek. Ksiądz Marek i, i też ratownik GOPR-u. Skąd się wzięło, Marek, w ogóle, że zostałeś księdzem?
O, księdzem, to powiem wam szczerze, tak to było, Rafał. Moim marzeniem na początku było być instruktorem narciarstwa. Jeździłem w klubie zawodowo przez parę lat od małego. Dużo chodziłem po górach i myślałem, że właśnie pójdę w kierunku instruktorstwa narciarstwa, trener narciarstwa i myślałem o A W F-ie ogólnie, o wychowaniu fizycznym, ale gdzieś przy okazji mojego hobby, sportu, góry, narciarstwo, służyłem przy ołtarzu też od pierwszej Komunii Świętej. Wszyscy moi bracia, mam czterech braci i wszyscy byli ministrantami, lektorami, także wciągnęli mnie też w tą posługę przy ołtarzu. Ja tu pochodzę z Suchej Beskidzkiej i gdzieś ten czas przy ołtarzu, ta posługa Jezusowi gdzieś zaczęło we mnie tak, taki głos, takie wewnętrzne poczucie, że dobrze by było być księdzem i głosić ludziom Jezusa, pomagać ludziom, ratować ludzi przez Jezusa. I, i tak jakoś w tym trwałem przez ten czas. I gdzieś to się coraz bardziej, coraz bardziej rozwijał.
No właśnie, ratować też przez Jezusa, ale ratować też, bo zostałeś ratownikiem GOPR-u i o tym też chcę porozmawiać, bo dużo przypadków na pewno miałeś, gdzie, no, gdzie ludzie pod tym wpływem alkoholu, no nie, nie szanują gór, że tak powiem, nie, i swojego zdrowia i, i, i pewnie dużo ciężkich wypadków miałeś i ratowałeś tych ludzi.
O tak. No powiem Ci, Rafał, szczerze, Wam też, że tych przypadków jest coraz więcej, odkąd yy, i to zarówno w lecie, wypadki górskie letnie, zimowe też, ale też wypadki pod wpływem alkoholu właśnie w zimie na stokach narciarskich. Yy, Zresztą jak sami widzicie, coraz więcej dyżurów pełnią nie tylko na stokach ratownicy GOPR-u, jako zabezpieczenie narciarskie, ale też coraz więcej policji jeździ na stokach, patrolują, patrzą jak, jak sytuacja wygląda i coraz więcej sytuacji, że rzeczywiście policja zatrzymuje no, pijanych narciarzy, którzy wychodzący ze schroniska czy z jakiegoś miejsca dostępnego, z jakiejś budki przy schronisku, znaczy przy stoku, no po prostu piją. Nie tyle, że piją, ale piją za dużo, nie? Co jest karygodne. I, no i wiele wypadków, jeśli chodzi o zimę, spowodowanych przez pijanych narciarzy czy snowboardzistów. To są ciężkie przypadki, wjeżdżają bardzo często w dzieciaki, bardzo często są to, no sam miałem taką sytuację, pamiętam, uciekł, pełniłem dyżur w Szczyrku na Skrzycznym i zostaliśmy wezwani do młodego, do poszkodowanego młodego chłopaka, miał chyba dziewięć albo dziesięć lat, poważne rozcięcie, przecięcie dłoni, wjechał w niego właśnie, co się później okazało, pijany snowboardzista, który kantem deski snowboardowej przeciął mu no, praktycznie całą rękę i to było głębokie szycie, głęboka rana do szycia, bardzo duży upływ krwi, no i dzięki kamerom, dzięki później odpowiednim służbom udało się tego człowieka zatrzymać.
Hmm.
No i okazało się, że ma tych promili trochę miał w organizmie, do czego się później przyznał też, że no po prostu pił na, na stoku w takim właśnie malutkim, malutkim schronisku, malutkim barze, jak to można nazwać. I, ale tych przypadków można wymieniać. Pamiętam sytuację znów w lecie tu na Babiej Górze. Mieliśmy ćwiczenia akurat szkoleniowe z transportu w trudnym terenie, bo Babia Góra jest takim miejscem, taką górą, gdzie transport jest za pomocą technik linowych w niektórych miejscach.
Mhm.
I w czasie tego sierpniowego szkolenia dostaliśmy wezwanie, że na, pod szczytem właśnie Diablaka, czyli szczytem Babiej Góry, jest młody człowiek z urazem kolana.
Skręcenie kolana, nie może schodzić. No i my oczywiście wszyscy ruszyliśmy. Po przyjściu, po przeprowadzeniu badania medycznego, no też wyczuliśmy od niego alkohol i rzeczywiście po jego mowie, po jego zachowaniu było, świadczyło, że jest pod wpływem alkoholu i to niemałym. No ale, ale my jako ratownicy oczywiście udzieliliśmy mu pomocy, no ale też na miejsce już przyjechała na, na nie tylko karetka, ale też i funkcjonariusze z policji. Te przypadki ogólnie ludzi, którzy czy to chodzą, ale szczególnie jeżdżą pod wpływem alkoholu, no są bardzo drastyczne, bo tacy ludzie myślą, że mają odwagę. Oni, niektórzy się nam tłumaczą, że żeby mu się łatwiej jeździło, żeby był odważniejszy, to sobie wypił i ten, no to jest po prostu kłamstwo, oszukiwanie.
Nie myślą o sobie i o innych, nie?
Dokładnie, dokładnie. Nie, nie, nie patrzą o bezpieczeństwie ludzi, którzy są wokół nich, o swoim, ale też właśnie ludzi, którzy przyjeżdżają i chcą fajnie spędzić czas i nabrać sił. No.
Ale też wyprawy na przykład, mówiłeś kiedyś, że, że nawet już nie, nie, nie w zimie, tylko jak wyprawy y, jakieś górskie, leśne, że, że ludzie po prostu tracą orientację i się gubią, nie?
O tak. Dokładnie, dokładnie. Ludzie no, nie są świadomi, że ten alkohol tak wpływa na ich organizm. Często, szczególnie w górach, w zimie. Wiemy o tym dobrze, że ten, ta pogoda się bardzo szybko zmienia, ale też bardzo szybko zapada wieczór. I ktoś pod wpływem alkoholu traci nie tyle właśnie orientację, ale też taką śmiałość, żeby wezwać ratowników, nie? Bo myśli, że sobie poradzi właśnie. A brnie na przykład jeszcze bardziej w, w jakieś miejsce oddalone od szlaku, oddalone od miejsca docelowe, docelowego. No i zdarzały się przypadki i śmiertelne, że nie odnaleźliśmy kogoś, ale dzięki ludziom, którzy przechodzą obok takiej osoby, widzą, co się dzieje, wzywają nas, ratowników i gdzieś tam przez aplikację na ratunek namierzamy taką osobę i, no i staramy się jak najszybciej dotrzeć, tym bardziej kiedy jest to zima, gdzie grozi też niebezpieczeństwo hipotermii, wychłodzenia organizmu.
No.
Także zdarzają się te przypadki. Bardzo teraz okres ten, co był jesienny, wiele mieliśmy wezwań do zagubionych grzybiarzy.
Mhm.
Nawet ludzi, którzy z tego terenu niby znają miejsca swoje, stałe, ale wychodzą, no i bardzo to jest też nagminne, niby jedno, dwa, trzy piwa, ale później się rzeczywiście tracą i, i, i jeśli się uda ich znaleźć, jeśli wezmą pomoc, czy ro-, przeważnie rodzina wysyła wiadomość o, o tym, że, że nie wrócili na noc, no i jeśli, jeśli uda się znaleźć, to, to dziękujemy Panu Bogu, a, ale zdarzyły się też dwa, trzy przypadki, że właśnie śmiertelne.
Mhm. Śmiertelne.
Mhm.
Hmm.
Jest. Też rok temu pamiętam, będąc jeszcze na parafii tutaj w Krzeszowie, to jest tu Beskid Mały, niedaleko tu też Zawoi, yy, dostaliśmy wezwanie do człowieka, który wyjechał traktorem yy, ścinać drzewa do, tam do swojego lasu. Yy, poszukiwania były trudne, bo bardzo szybko zapadł już wieczór. Mgła była potężna. Nas, ratowników, uczestniczyło w tej wyprawie poszukiwawczej około no, ponad trzydziestu. Przyjechała brygada też ze Szczyrku z wozem specjalnym do poszukiwań, z psem ratowniczym też do, do poszukiwań i pamiętam, <clears throat> przez całą noc szukaliśmy go, nie, nie mogliśmy trafić na niego przez tą mgłę i przerwano poszukiwania i nad ranem wznowiliśmy te poszukiwania już na kładach, już no, ze specjalistycznym sprzętem, z dronem i rzeczywiście trafiliśmy tego człowieka, tego, okazało się, był to mój parafianin, odwrócony, traktor był odwrócony w drugą stronę, on przygnieciony, a obok niego butelka czystej wódki, już pusta.
Hmm. Hmm.
Nie?
Hmm.
No, stracił panowanie pod wpływem i no, niestety śmiertelne, ja jeszcze warunkowo rozgrzeszyłem go, ale no, to był, dla mnie widok był bardzo naprawdę trudny. Nie dość, że mój parafianin, ale człowiek, który mając świadomość, że kompozycja terenu, gdzie jedzie, jest bardzo y, trudna, pochyłość, no to jeszcze wziął alkohol ze sobą i, no i doszło do takiej tragedii, gdzie miał dzieci, gdzie żona.
Tragicznie, nie? Parafianin. Hmm. Hmm.
Długo rozmawiałem później z tą rodziną, pomagałem im, choć to było bardzo trudne. Sam się jakoś przejąłem tą sytuacją i gdzieś zawsze jest w pamięci mojej, no bo człowiek mógł żyć.
Hmm.
Tym bardziej no, osierocił dzieci.
No tak alkohol właśnie wyłącza, nie? Myślenie, kurde, nie? No to jest... Także mówię, apel do ludzi, czy, czy, czy tutaj narciarzy, czy, czy ludzi, którzy chodzą po górach, grzybiarzy, nie wiem, także bez alkoholu, no nie? Bo na początku się wydaje fajna zabawa, ten, ale to może doprowadzić do tragedii, kurczę, nie wiem, no albo on może zginąć, cała rodzina ma dramat, albo kogoś zabije, nie?
Kiedyś nawet miałem taką sytuację, powiem wam, spotkałem człowieka, szedłem sobie na Babią Górę jako na taki swój patrol tak zwany, nie? W ciągu dyżuru, jak pełniłem i, no i rzeczywiście spotkałem dwóch yy, chłopaków, młodych chłopaków yy, z puszkami piwa schodzącymi. No i tak zagadałem z nimi jako, jako ratownik. Zacząłem mówić, no po co wy to w ogóle bierzecie tutaj w górę i, i pijecie? No i oni z takim uśmieszkiem do mnie, że no, żeby nam się łatwiej szło, żebyśmy byli odważniejsi jak idziemy, żebyśmy nie czuli zmęczenia. Ja wiem, no nie czuli zmęczenia, ale później nie daj Boże, że coś się stanie. Babia Góra jest takim miejscem eksponowanym, że no, pod wpływem alkoholu z okolicy na przykład yy, popatrzy się w dół, no i to jest przepaść i poleci człowiek w dół. Bez, no, dużo nie trzeba, dokładnie.
Dużo nie trzeba, nie?
Hmm. Także jeszcze raz apel. Wyprawy w góry tylko na trzeźwo. A z drugiej strony, tak zapytam, wiadomo, posługa księdza, no to jakby nie było takie, kurde, życie samotnika, nie?
Oczywiście, że tak.
Jak sobie właśnie radzisz jako ksiądz w samotności?
No tak.
No bo ja nie będę kłamał, ja jak często byłem w samotności, znam ludzi, ludzi gdzie, gdzie mieszkali sami, ja też jak na, nie, nie było żony, byłem sam dawniej ten, nie byłem, nie miałem żadnej partnerki, to, to ja w samotności, to, no to ja się, kurde, więcej sięgałem po ten alkohol, nie? Ja się upijałem. Nie mówię, że księża tak robią, nie? Ale chodzi o, chodzi o tą samotność, nie?
Czy są księża, którzy, ja, ja nie ukrywam, są księża, którzy gdzieś mają problem, gdzieś to wychodzi.
Chodzi o tą samotność, nie?
Nie?
O tą samotność chodzi, jak sobie radzisz, nie?
Rafał, ja, ja powiem Tobie, powiem wszystkim, którzy nas będą oglądać. No właśnie GOPR jest dla mnie niesamowitym darem i odskocznią od mojego powołania na co dzień. Ja się często śmieję, jak jeszcze a propos właśnie, jak wzywają nas do jakichś poszukiwań, czy do wypadków na stoku, czy w górach i ja akurat jestem na dyżurze i zaopatrujemy kogoś i, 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 i chłopcy tam, koledzy ratownicy śmieją się, żeby rozładować atmosferę sytuacji, mówią do poszkodowanego, o, tu masz pełną y, obsługę, dosłownie pełną, a się, ten poszkodowany często tak, ale jaką pełną ten? No, bo masz tu i, i ratownika y, pierwszego kontaktu i ratownika ostatniego kontaktu, <laughs> nie?
<laughs> I uratuje i, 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 i załatwi tam z Bogiem, nie?
Także masz tu też księdza, nie? I możecie rozgrzeszyć, jakbyś chciał, nie? Dokładnie. Dokładnie, ale powiem wam, wracając do, do tego właśnie, dla mnie GOPR i moje pasje, moje hobby, tym czym Bóg też mnie obdarował, czyli właśnie góry, narciarstwo i właśnie GOPR, Górskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, ratownictwo, pomoc ludziom w górach jest, to jest właśnie moja odskocznia od wielu problemów ludzkich, które gdzieś są mi powierzane, czy to w konfesjonale, czy w rozmowach jakichś duchowych, w kierownictwie duchowym.
O. Hmm.
Kiedyś pamiętam, Radio Kraków chyba to prowadziło taki właśnie też wywiad ze mną, dlaczego, dlaczego jak, jak, to, jak to jest i ksiądz, i, i, i ratownik, nie? Jak sobie radzę właśnie z takim stresem, to co ludzie wszystko powierzają. Tak wtedy pamiętam, mówiłem i tak jest rzeczywiście, popatrzcie się, no bo ludzie jak mają problemy, to idą do kogo? Idą przeważnie do psychologa albo psychoterapeuty i, i, i gdzieś są u nich, mogą to wszystko wypowiedzieć i są przez nich kierowani, pomaga psycholog, psychoterapeuta.
Hmm.
Czasami mam takie też sytuacje, że jeśli psycholog, psychoterapeuta jest wierzącym człowiekiem, przychodzi do mnie i oczywiście nie mówi y, konkretnych sytuacji, ale też czasami sobie nie radzą oni i wiedzą, że mogą to mi powiedzieć w konfesjonale, bo to nie wychodzi nigdzie dalej, nie?
Hmm.
I pamiętam, ten reporter pytał się, a ty jak sobie, bo, no co, zostaje to w tobie i ten, jak ty sobie z tym radzisz, nie? Z tymi wszystkimi problemami ten. Ja właśnie, ja robię to, że mam dwa dni wolnego, znaczy półtorej dnia wolnego, jadę na dyżur, Poniedziałek po południu, wtorek cały przyjeżdżam tu na Babią Górę. No i właśnie te wszystkie sytuacje, te akcje, to wszystko nieraz to są bardzo trudne momenty, żeby jak najszybciej dotrzeć do poszkodowanego. Człowiek naprawdę się nieraz wypoci, zmęczy, po prostu czasami to serce bije jak nie wiem. Są czasami, powiem wam, nawet były sytuacje, że była, no był moment, że no po prostu musiałem zwymiotować, że tak powiem, nie?
No.
Bo po prostu taka sytuacja napięta, żeby jak najszybciej, bo był poważny wypadek z y, utratą przytomności i krążenia, więc jak najszybciej trzeba było dotrzeć do niego. I po prostu ja w tych górach to wszystko wyrzucam, yy, że tak powiem, to wszystko zostawiam w górach wraz z tym zmęczeniem w akcjach, to wszystko tam zostawiam.
Hmm.
I, I to jest moje radzenie sobie na to, żeby gdzieś nie było problemu z jakimś alkoholem.
Nie uciekać.
Ja powiem wam też często, ja dziękuję też Panu Bogu za przyjaciół, których mam, nie?
Hmm.
A mam yy, właśnie wiele takich wspaniałych, choćby Piotrek i, i Agnieszka.
Hmm. Pozdrawiamy Piotrka i Agnieszkę. <laughs>
Wiem, że zawsze mogę do niej jechać i czy koledzy ratownicy też. Przy, dla mnie drugi człowiek jest niesamowitym też darem i, i staram się dużo odwiedzać swoich przyjaciół, znajomych, dużo właśnie jeździć w góry, sam, samemu też szkolić się, doskonalić, żeby po prostu umieć sobie zająć czas.
Hmm.
Bo wiadomo, rzeczywiście, będąc na parafii, masz tylko cztery ściany.
Hmm.
Jeszcze ja na przykład mieszkam na wikarówce, gdzie nie mieszka proboszcz i drugi wikary, oni mieszkają w osobnym budynku, a ja, ja mam po prostu swo-, swoje mieszkanie na wikarówce.
Tak.
No i przychodzisz i jesteś rzeczywiście tylko cztery ściany, czy to yy, przychodzisz ze szkoły, czy, czy wieczorem po mszy, dużo nie trzeba.
Tak. Hmm.
Ja też uwielbiam muzykę, ja lubię czytać, też włączam sobie muzykę, czy czytam coś i, i, i odpisuję dużo ludziom, którzy pytają też o różne jakieś sytuacje, gdzieś tam na maila, czy jakieś tam pomoc, komuś pomagam.
Hmm.
Staram się po prostu jak najwięcej sobie czasu wypełniać i mieć jakiś pewien harmonogram dnia.
Tak.
To jest ważne, żeby mieć pewien cykl dnia i tego się trzymać.
To jest bardzo ważne właśnie. No, tak.
No i też wiadomo, na co dzień jakaś tam kondycja swoja, dbać o siebie, jakiś tam rower, też dużo, dużo jeżdżę na rowerze.
Tak. No, no to jest właśnie ważne dla uzależnionych, żeby, żeby zajmowali sobie czymś, czymś czas, no nie?
Dokładnie, dokładnie.
Że jak tak będą siedzieć, nic nie robić, nie daj Boże właśnie jak, jak ludzie użalają się nad sobą, nie?
Tym bardziej, no jeszcze wracając, Rafał, no ksiądz, że tak powiem, no ma za co kupić ten alkohol, bo jakiś ten grosz ma, bo jest nauczycielem, bo z parafii jakiś jest, odprawia mszę, to jakiś jest, jest ta intencja, jest, ta, jest jakiś ten, ten, ten grosz, to dużo nie trzeba, nie?
Tak. Hmm.
I, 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 no ale jak właśnie, jak jest wszystko poukładane, no to, to można żyć dobrze w zgodzie z Panem Bogiem i w miłości do bliźniego i też w miłości do siebie, bo właśnie miłość do siebie jest też bardzo, bardzo, bardzo potrzebna, żeby umieć patrzeć na siebie, na swoje wnętrze i na to, że, że, że warto żyć właśnie w trzeźwości, warto żyć w, w takim dobrym, Kierować się dobrymi wartościami.
Hmm.
Szczególnie to jest bardzo dla mnie ważne, taki apel też do, do młodych ludzi, nie? I fajnie, Rafał, że tworzysz taki kanał. To jest dla, dla mnie też bardzo piękne, że nie tylko księża o tym gdzieś mówią, nie tylko właśnie gdzieś są jakieś grupy wsparcia przy parafii, czy jakieś ośrodki, ale że ty też jako człowiek sportu, jako kickboxer, mistrz, yy, tam polski i chcesz dzielić się swoimi przeżyciami, swoim świadectwem życia, bo może od księdza to tak nie, nie trafi, jak nawet od, jak od ciebie, nie? Że ktoś słuchając ciebie, twoich sytuacji, które przeszedłeś, bardzo trudnych, dramatycznych w życiu, chcesz teraz pomagać innym i szczególnie młodym ludziom, gdzie ten alkohol, popatrzcie, jak jest bardzo dostępny, nie?
Tak.
Ostatnio czytałem, słuchałem gdzieś w radiu, jadąc chyba właśnie na dyżur, nie wiem na której to stacji mówili, ale mniejsza o to, że przeprowadzili kontrolę w trzydziestu, w trzydziestu chyba sklepach i w dwudziestu trzech czy czterech sprzedaż alkoholu nieletnim miała miejsce.
To jest dramat, nie?
To jest dramat, nie? Był podstawiony młody człowiek, który nie miał osiemnastu lat i alkohol mu został sprzedany. No i dlatego fajnie, i, i, że masz taki przekaz, Rafał, i chcesz się dzielić teraz tym, dlaczego warto żyć w trzeźwości, dlaczego warto rozwijać się poprzez talenty, którymi Pan Bóg nas obdarza, w twoim przypadku właśnie sztuki walki. I młodzi ludzie, którzy chcą właśnie, którzy chcecie iść drogą trzeźwości, ale też i rozwijać swoje talenty, no to to jest mega fajny przez ciebie przekaz, aby rzeczywiście w tym trwać i kontynuować to. I tego ci życzę, żebyś, żeby, żebyś jak najwięcej takich owoców, yy, myślę Bożych też owoców, bo to są Boże owoce w twoim życiu, yy, żebyś jak najwięcej miał. I właśnie, yy, żeby ci młodzi ludzie, patrząc na yy, twój przykład, że pragniesz walczyć, pragniesz rozwijać dalej yy, swój, swój talent, sport, sztuki walki, żeby właśnie młodzi ludzie chcieli też właśnie ci, którzy mają to dane, nie? Te sztuki walki, że chcą właśnie w tym kierunku iść, żeby potrafili to robić w trzeźwości, nie? Ty jesteś taką przestrogą dla nich i, i, i wiesz, jakie to przyniosło skutki w twoim życiu.
Hmm.
Mogło być lepiej, gdyby nie było tylko alkoholu, nie? Mogły być większe sukcesy, na pewno.
Znaczy byłoby na pewno, byłoby na pewno, no, byłoby na...
I, i warto już na starcie mieć to sobie w głowie, nie? Że chcę trenować, chcę rozwijać się, chcę zdobywać sukces i, i, i mogę to zrobić fajnie, dobrze, bez alkoholu, bez jakichś używek i, i wiem, że mi to przyniesie niesamowite korzyści w życiu.
Tak.
I nie tylko w życiu, ale w, w sporcie, ale później w rodzinie, którą młodzi ludzie zakładają.
Dokładnie. Także apel do ludzi, nie chodzimy w góry pod wpływem alkoholu, góry, lasy, także wszystko, wszystko na trzeźwo, bo, no bo mówię, no można, może się to skończyć nie dość, że urazami, to, to śmiercią. Na tobie co? No życzę chyba, żebyś Jak ratujesz ludzi, żebyś ratował jakieś małe przypadki, żeby nie było tych ciężkich i żeby nie było żadnych śmiertelnych chyba, nie?
Oczywiście, że tak. No.
No.
Oby tak było, to właśnie dobrze, że jest też ten kanał Rafała i że możemy trafić do, do, do Was wszystkich, którzy nas oglądacie, a Wy też, dzięki Wam, do innych ludzi, którzy może nie widzą tego, ale możecie zawsze im powiedzieć: nie pij, idziesz w góry, nie pij, staraj się żyć jak najgodniej, jak najwartościowo, a szczególnie w górach to już jest jak amen w pacierzu, jak to mówią.
Hmm. Także. <laughs> O. Tak. Hmm. Dokładnie. Także amen w pacierzu, dziękuję bardzo.
Dzięki, Rafał.
<laughs> Tu mam jeszcze mały prezent. <laughs> Ła.
O,
Tutaj na herbatkę, na kawkę. Kickboxing w walce z nałogami.
o kurczę.
Od firmy Tortli, od firmy Masters Rafał Szopa w walce z nałogami.
Wow, wow, wow. Super, o, dzięki bardzo.
Magnesy.
Dzięki, Rafał.
Także, także
Bardzo, bardzo dzięki i ja Wam wszystkim życzę też dużo, dużo zdrówka, błogosławieństwa Bożego jako kapłan, tego Wam pragnę życzyć i co, rozwijajcie swoje talenty. Rafał, dzięki za to, że, że jesteś, że masz ten przekaz. Pan Bóg się tobą teraz, myślę, posługuje i trafiasz do wielu ludzi i Wam życzę dużo, dużo zdrowia na każdy dzień i wiedzcie o tym, że ci, którzy będą nas oglądać, będę pamiętał o Was w modlitwie też. I jakbyście byli kiedykolwiek na Babiej Górze, Markowe Szczawiny, Rafał, i Wy też, to tam dyżuruję w wolnej chwili, kiedy mam, przeważnie to są wtorki, więc zapukajcie do dyżurki GOPR-u i ksiądz Marek tam, myślę, będzie.
ksiądz Marek będzie. <laughs> Także pozdrawiamy.
Wszystkiego dobrego, cześć wam, hej.
<laughs>